Jestem i to bardzo dziwne, że mi się zmieniła postać. Jeszcze szybko do końca. Ale mamy naprawdę misję, a jest 19:05. Dosłownie dla was się bardzo przez cały dzień nagrywałem. <laughs> To naprawdę. Nie przez cały dzień, ale przez 4 godziny prawie za chwilę. Po prostu bardzo dużo. Ale kto by to nagrał? Kto by to wrzucił? No nikt! Ja cały czas to kilka sekund wrzucam. I daję cię rozwalę, a masz, a masz. Dojechałem i taka była z niej, bo ja muszę walić. Wieje mocny wiatr, wichura i nie będzie ta chmura. Boże, zabijcie ją, to jest łatwe. Nie. Oni nawet tego nie umieją zrobić. Łapcie tu jedną, druga. Czemu on zabiera moje kryształy? Dosłownie moje. Moje, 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 moje. Ominąłem twój strzał, wielki to był jak. Au. Ciało się wał. Taki z was są takie cienkie i niemiękkie. Wy jesteście chrupkie, takie fajne upkie. Colt ma wszystkie gemy. Błagam, czemu nam się tak... Głównie... Rozwal go! Szlak mnie trafi. Po prostu jak umiałem rozwalić, on ma takie... Obojętnie mu. To zginie, to zginie. Nie zginie, to nie wygra, nie wygra. Obojętnie mu. A, głupie. To dlatego, że oni totalnie nie ogarniają gry. Nie moja wina. Chwila i ile? O nie. Polszyłem Colta. No nie, ale najgorsze jest to.
Dobra, jeszcze raz dajemy. Do rana tego nie skończę. Skończę, ale przez noc nie będę grał. Ani mi się śni. Lubię nagrywać. Po pierwsze miałbym takie oczami od braku snu. Po drugie chyba bym oślepnął albo widział tak źle. A po trzecie nie chce mi się, chcę iść spać. A po czwarte mój telefon by tego nie wytrzymał. <laughs> To takie milion filmów. Kulka. Milion filmów w telefonie. Ale ja to też będę nagrywał. Się nie bójcie. Czemu mielibyście się bać? Ja was wierzę. Dlatego nie chcę na was używać mojego ulta, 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 ulta. Uuu. Po sekundzie się ładuje nowy, nowy. Nie lubię tak nowej sowy, sowy. Ty to twój problem, nie mój. I sobie. Na, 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 na. Błagam, coś idź po te kryształy, a nie się cofaj. Oni są takie głupki, takie głupki, rozwalone jako but. I robił co? Nie mamy się, idziemy, idziemy se, wpadamy stąd. Idziemy se, bi, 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 e, e. Nie mamy zero czasu i walamy do gazu! E! Nie mamy wiele czasu, więc bijamy pasu. Taki dużo czasu i nie będzie czasu. Będę grał tą grę, tak myślę. Powinna być. <laughs> A nie mówiłem. Mówiłem. Pokonaj 20 przeciwników. Wygraj bitwy 5. Wygraj bitwy 8. Wygraj bitwy 8. Ulecz 5. Ach, ale ja naprawdę. To mi zajmie jeszcze 3 godziny. Rozegraj 5 mecz EW drużyn. Meczy? To jest drużyna.
Nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem. O, naprawdę, jak tak muszę sobie... Możecie mi polecić jakieś fajne krzesło? Bo ja chciałbym kupić sobie jakieś krzesło Diablo, bo one podobno są strasznie wygodne, a jak ja nagrywam 3 godziny na dobę. Przydałby mi się jakiś. Rozwaliłbym ich, ale nie ma sensu rozwalać tej gang. Oni cały czas są razem. Trójki nie pokonam. Pokonam, ale ich pokonam, to oni... No czemu? Ja nie strzelam w niego, tylko w niego. Ach. Mam jeszcze tyle misji do wygrania. Się naprawdę już nie chcę, ale chcę zrobić przynajmniej wszystkie. Przynajmniej jedną czwartą. A na razie mam jedną szóstą. Coś takiego, coś takiego, coś takiego. Nie musi, nie będziemy tego, bo nie. No ja po prostu nie mogę nawet go walnąć. Błagam, zbierzcie te kryształy i uciekajcie do mnie. 7. 7 jest, druga siódemka jest. A gdzie jest trzecia? Nie ma. Nie. Idź sobie, uciekaj. Dobra. Super, wie. Szybko bieraj te kryształy. Błagam. Idź, spadaj, koltek. Skoltak. No przynajmniej jedno skończę. No, dwa pucharki. Uk, 14. Błagam, aby z tego różowego coś było. O. No i szczęście się wykorzystało na początku te małej skrzynki Barleya.
Jest chyba nadal no, offline. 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 Walka z owocami. Za jeden dzień 4 godziny. To jakby mi się naprawdę. O, chwila, miałem. Ach. Jeszcze będę musiał wszystko zmontować i nagrywam sobie taki luźny odcinek. Naprawdę luźny. Jeszcze 10 minut tego. Ja nie w Brawl Stars najlepiej jest całą rękę. Dużo nieco. Po prostu dwa kciuki sterują wszystkim. Pepla, rozwalić, rozwalić, już wszyscy zginęli. Nawet nie mrugnąłeś, a oni zginęli. Nawet nie zdążyłeś psiknąć, ej, ale oni zginęli jak wielki śledź. Dawaj, rozwalimy go. To jest nubek, a ty pro. Nie musisz walić się, nie chowaj się w mroku też, ani musisz głównie jeść tylko ryby z fasol, ej. Fasol. Nie, po prostu wal i po prostu zginę. Bierzcie tamtego. Ja biorę te. Ale łatwa wygrana. Rozwaliłem go jak bałwana, bo on był bałwanem. <laughs> To wcale nie było śmieszne.
Oni przegrali. To zepali. Nie musieli rozwalić jeszcze kij. Super, syn, odejmij trochę, bo ja potem będę to robił 5 lat. Mówię, to bym sobie zrobił po 4 godzinach przerwę, ale nagrywam dla was, a nie chcę, żebyście nudzili bez moich filmów. Skończycie jeden, zaczynam drugi. No ale proszę w nocy nie oglądać, bo wtedy to ja to nie będę nagrywał. Jeszcze ten odcinek, a potem robimy taki naprawdę taki, żeby się Ja naprawdę to chyba robiłem wieczność. Mówię wieczność, jak nie trzyk. Będę musiał wszystko jeszcze zmontować te filmy przed nocą. Nie ma piedestału, ty spadłeś na mału, mału. Ty nie musisz grać, jeśli nie się bać. A ty jesteś gorszych przeciwników niż w tych snach. Po prostu rozwalam cię, nie będziesz mniejszych szans. Co ty próbujesz osiągnąć? Będziesz grał w mojej grze. Jak ty nie będziesz grał tak i tak. Tak. No ale wy zbierajcie te kryształy. Przejmuję obronę. Nie, teraz przejmuję obronę i atak na siebie. Na moją męską klatę. No, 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 no. Nie ma co zbierać po tobie. Będziesz leżał na swojej podłodze. Nie będziesz miał większego przeciwnika na drodze niż ja to jestem po... Czemu on wyskoczył z krzaków i chciał go zaatakować? Nie musisz stać na stale. I tak spadnie nie będziesz, ale... Co?
Liczyłem, że to... Ja atakowałem, próbowałem atakować tamtego, on był szeroko kryty. Ach. Mój umysł, gdy gram, to się wyłącza. Po prostu próbowałem rozwiązać ja łatwe zadanie. Ja jestem naprawdę dobry z matmy, a bo ja mi to, bo się pomyliłem. Chwila, my gramy nową grę? Co? Nawet nie zauważyłem. Kiedy? Myślę, że nadal starym. Gra pogrzewanie. Jeśli nie chcesz nadal żyć i nie zginąć, to nie zbliżaj się do areny Brawl Stars. Ty po prostu polegniesz w 5 Stars. Ja byłem najpierw małym kałda, a potem stałem się legendą, wielką, bezpieczną. Wy się chowajcie. Chować się. Do budy. Tam, tam, tam. Ja przyjmuję na siebie klatę. Mama, mama. No, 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 no. Nie, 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 nie. Jeszcze trochę i skończę tę skrzynką. Już nie będzie filmiku. Będzie, ale tak naprawdę odprężający. To nie będzie... Ach, naprawdę się tak garbię, że mnie... Jakby moje oczy się przykleiły <laughs> ekranu, naprawdę.
O. Ja cały czas naciskam obok. Nie wiem, ale ja zawsze, gdy po prostu muszę robić coś ważnego, to ja zamiast naciskać na to, naciskam na inny przycisk albo obok. No, ale to jest bardzo ważna. Nie wiem, czy widzieliście. A ja właśnie tak rozprintowałam i się nie naciskam. O nie. W sumie dobrze. To muszę dzisiaj iść wcześniej spać. Po prostu o 7:30 mamy basen. Mamy być w szkole. A wiecie, że szkoła to jest świat, gdzie zginęło 500 miliardów ludzi? To nie. To jest pewnie 15. Zginęło. Albo zginęło. Głównie przyjmujemy na siebie ataki obronę. No nie, co ty odwalasz, ty piaro? Chowaj się. Koniec rozgrywki, kolejna wygrana. Wielka i po prostu taka wolnie. To wszystko, co się rymuje i chce to ośpiewać, to to jest przekleństwo. Ja już, widzowie, będę się z wami żegnał. Te filmiki miały mi bardzo. Penny! Chwila. Jestem, widzowie, bo zdecydowałem, że bo biegłem powiedzieć mamie. A nie, mamie, tylko mojej siostrze. Ludzie to komuś, ale... Nie komuś, komuś. Nie komuś, tylko komuś. Nie wiem, ale wszyscy nie lubią kamusia. Ja z wami się już żegnam. To był ciężki odcinek. Co to było? Nieważne, ja się z wami żegnam.